Dzień dobry, dzień dobry w nowym dniu. Antykwariat z Torunia wita Państwa i przedstawiam kolejny dział. Może powinnam powiedzieć, że ja witam Państwa, Aldona Mackiewicz z Antykwariatu w Toruniu. Trzeba się było zastanowić przed rozpoczęciem nagrania. Nie pokazywałam Państwu jeszcze działu sport, a dział sport jest w antykwariacie. Mamy w nim książki dotyczące historii sportu, biografii sportowców i sportsmenek. Yy, Mamy też książki dla sportowców amatorów, czyli dla każdego z nas, gdyż wiadomo nie od dziś, że warto się ruszać, tak jak dajemy radę, na ile dajemy radę, ale róbmy to. No i tenis i jego tajemnice. Seria Sport dla Ciebie numer cztery. O, być może tenis jest sportem dla kogoś z Państwa. Latający byk Michael Jordan. Myślę po okładce, że to lata dziewięćdziesiąte, zresztą wskazywałaby na to kariera, lata kariery i świetności Michaela. O piłce nożnej mamy mnóstwo książek, wzięłam tą jedną, żeby pokazać Państwu jako przykład. O, tak jak tutaj o Bayernie Monachium, czyli o nie drużynach, tylko klubach sportowych, tak? Jak i o zawodnikach, niestety nie o zawodniczkach, ale mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Nordic Walking dla każdego, Pilates dla każdego, sport, po prostu seria Patrzę, podziwiam, poznaję. Mam nadzieję, że znana Państwu, w bardzo ciekawy graficznie sposób pokazująca różne sporty. Bardzo lubię tę okładkę, <laughs> bądź kotem, czyli stretching. No i coś biograficznego. I na koniec wielkoformatowy album z ilustracjami. Ciekawe, czy uda mi się pokazać. Z fotografiami. Nie, nie uda mi się tego pokazać. Album jest za duży, a kamerka telefonu za mała. Zapraszam do antykwariatu. Można obejrzeć album na miejscu. Mamy też skany w, na stronie internetowej.